Oto nowa porcja łamigłówek dla ciebie, bystry detektywie. Znajdź swoje szkło powiększające i zabierz się do pracy. Tom zniknął o dwudziestej drugiej w piątek jesienią. Policjantka przesłuchała jego czterech znajomych. Podejrzewała, że jeden z nich ma coś wspólnego z tym zniknięciem. Zapytała ich wszystkich, co robili w tym czasie. Adam powiedział, że wybierał strój na randkę. Daniel przygotowywał się do imprezy, która miała odbyć się w jego mieszkaniu. Zofia powiedziała, że relaksowała się uprawiając jogę przed nocną zmianą w pracy, a Jake obserwował ptaki w parku. Po przesłuchaniu podejrzanych policjantka aresztowała jednego z przyjaciół Toma. Kogo? To był Jake. Jesienią o dwudziestej drugiej jest zbyt ciemno, by zobaczyć ptaki na zewnątrz. Wyobraź sobie, że utknąłeś na Antarktydzie. Zaczyna brakować ci jedzenia, więc postanawiasz przeszukać okolice. Śnieg jest tak jasny, że dosłownie oślepia. W pewnym momencie natrafiasz na duży fragment kości z pęknięciem wystarczająco szerokim, by zmieścił się w nim nóż. Myślisz, że kość może się później przydać i zabierasz ją ze sobą. Jaki jest najlepszy sposób na jej wykorzystanie? Złamanie i użycie jako drugiego noża? Zrobienie osłony na oczy? A może przerobienie na flet, aby odwrócić uwagę od tragicznej sytuacji? Powinieneś wybrać drugą opcję. Osłona na oczy może uchronić cię przed poważnym problemem – ślepotą śnieżną. Światło słoneczne odbija się od śniegu i lodu na Antarktydzie i może powodować poważne problemy z oczami. Tym razem jesteś uwięziony w dużym, opuszczonym zamku. Światła są zgaszone i wydaje się, że nikogo nie ma w pobliżu. Widzisz troje drzwi prowadzących z przerażającego zamku w bezpieczne miejsce. Wiesz jednak, że za pierwszymi drzwiami znajduje się pokój wypełniony jadowitymi wężami i pająkami. Za drugimi znajduje się stromy spadek z ostrymi kolcami na dole. Trzecie drzwi prowadzą do podłączonej do prądu fosy. Które wyjście zaryzykujesz? Co zaskakujące, najbezpieczniejszą opcją są trzecie drzwi. Widzisz, zamek jest opuszczony, a skoro nikt tam nie mieszkał od lat, nie ma tam prawdopodobnie elektryczności. Prawdopodobieństwo, że fosa jest nadal pod napięciem, jest nieskończenie małe. Będziesz w stanie bezpiecznie się przez nią przedostać.
Powiedzmy, że w jakiś tajemniczy sposób znalazłeś się na arenie do walk. Czekają na ciebie trzy stwory i musisz walczyć z jednym z nich, aby przeżyć. Pierwszy potwór ma głowę grzechotnika i ciało gigantycznej fretki. Drugi ma ciało goryla i głowę aligatora. Trzecie stworzenie ma pysk i ciało żarłacza białego oraz ogon i pazury niedźwiedzia. Z którym potworem wolałbyś się zmierzyć? Pierwsze dwa potwory byłyby niezwykle niebezpiecznymi przeciwnikami. Wyobraź sobie, jak zwinny i jadowity może być wąż fretka, a gorylgator byłby zbyt silny, byś mógł go pokonać. Jeśli chodzi o rekina niedźwiedzia, wiesz przecież, że rekiny mają skrzela i nie mogą oddychać na lądzie. Wystarczy więc trochę poczekać, a ten przeciwnik sam zejdzie ci z drogi. Wyobraź sobie, że złodziej próbuje wejść do twojego domu. Możesz bronić się tylko przez skrzynkę na listy w drzwiach, podczas gdy on próbuje zajrzeć do środka. Jaki rodzaj obrony byś wybrał? Tarantulę i kij o długości jeden i dwie dziesiąte metra, tyczkę bambusową o długości metra i trochę mrożonego groszku, czy dmuchawę do liści, gumkę, recepturkę, pustą rolkę po papierze i kilkadziesiąt mrówek ognistych? Problem z kijem jest taki, że jest zbyt krótki i istnieje szansa, że tarantula do ciebie wróci. Oj, oj. Wysłanie mrożonego groszku w twarz złodzieja prawdopodobnie nie wystarczy, aby powstrzymać przestępcę. Wybierz trzecią opcję. Dmuchawa do liści wyśle mrówki w twarz złodzieja przez rolkę papieru i najprawdopodobniej odstraszy przestępcę. Co powiesz na taką zagadkę? Dziewczynka w swoje ostatnie urodziny miała dziesięć lat, ale w swoje następne urodziny będzie miała dwanaście lat. Jak to możliwe? Dziewczynka obchodzi dziś swoje jedenaste urodziny. W szkole w jednej z klas były cztery pary bliźniaków. Pewnego dnia wszyscy uczniowie przyszli na imprezę szkolną ze swoimi rodzicami i okazało się, że w sumie było osiemdziesiąt pięć osób. Czy potrafisz obliczyć, ilu uczniów jest w klasie? Ponieważ każda para bliźniąt najprawdopodobniej ma innych rodziców, cztery pary bliźniąt i ich rodzice stanowią szesnaście osób. Pozostałe sześćdziesiąt dziewięć osób to zwykli uczniowie i ich rodzice. Każdy z uczniów nieposiadających bliźniaka ma dwoje rodziców, więc liczba uczniów nie będących bliźniakami wynosi dwadzieścia trzy osoby. Łącznie w klasie jest więc trzydzieści jeden uczniów.
Steven zadzwonił na policję, aby zgłosić zaginięcie swoich kosztowności. Kiedy przyjechała policja, mężczyzna opowiedział im swoją historię. Pojechałem sam na kemping. Gdy dotarłem na miejsce i rozbiłem namiot, zaczęło mocno padać. Spieszyłem się, aby znaleźć suche drewno na opał. Zostawiłem torbę z portfelem i wszystkimi dokumentami wewnątrz namiotu. Kiedy wróciłem, wszystko zniknęło. Policjanci nie uwierzyli Stevenowi i ukarali go grzywną za złożenie fałszywego zawiadomienia. Jak zrozumieli, że mężczyzna kłamał? Steven powiedział, że rozstawił namiot, zanim zaczęło padać, ale w takim razie dlaczego w środku jest wielka kałuża? Dwie przyjaciółki, Ania i Maria, wybrały się na spacer. Nagle zaczął padać ulewny deszcz. Dziewczyny zobaczyły opuszczony dom i postanowiły się w nim schronić. Kiedy przestało padać, przyjaciółki zdały sobie sprawę, że są bardzo głodne. Poszły więc różnymi drogami w poszukiwaniu jedzenia. Ania zobaczyła jabłoń i natychmiast zjadła jabłko. Nagle sama zamieniła się w drzewo. Pół godziny później Maria dotarła w to samo miejsce, szukając owoców i swojej przyjaciółki. Wtedy usłyszała, jak ktoś mówi: Twoja przyjaciółka została zamieniona w drzewo. Musisz znaleźć to drzewo, aby mogła znów zamienić się w człowieka. Masz tylko jedną szansę. Jeśli się pomylisz, twoja przyjaciółka na zawsze pozostanie drzewem. Maria była przerażona. Czy możesz pomóc jej odgadnąć, które drzewo jest jej przyjaciółką? Aby rozwiązać tę zagadkę, trzeba myśleć nieszablonowo. Ponieważ pół godziny temu padał deszcz, wszystkie drzewa w sadzie są mokre. Jedynym drzewem, które jest suche, jest przyjaciółka Marii, Ania. W piękny, słoneczny poranek wampir obudził się dość wcześnie i poszedł do łazienki, aby się ogolić. Był w połowie tego procesu, kiedy zauważył w lustrze, że się skaleczył. Musiał poszukać swojej apteczki. Co jest nie tak z tą historią? Głównym problemem jest to, że wampiry nie odbijają się w lustrach. Przyjrzyj się uważnie temu zdjęciu. Czy zgadniesz, do kogo należy ten uroczy szczeniak? Mała podpowiedź, zwracaj uwagę na wszystkie szczegóły. Nigdy nie wiesz, co może ci pomóc.
Właścicielem psa jest chłopiec w środku. Tylko on nie próbuje pogłaskać szczeniaka. A teraz, czy potrafisz odgadnąć, co jest nie tak na tym zdjęciu? Po raz kolejny zwracaj uwagę na najdrobniejsze szczegóły. Tik, tak, twój czas się kończy. Nieprawidłowym szczegółem na tym zdjęciu jest ta kolorowa papuga. Jak ten ptak się tam dostał? Papugi nie są znane ze zamiłowania do zimy.